Witam na kanale Lekcje Historii na YouTubie. W dzisiejszym odcinku pomówimy sobie o tworzeniu się nowych potęg w Europie w osiemnastym stuleciu. Poznamy kilka ważnych postaci, a także kilka istotnych pojęć. Jesteście gotowi? No to świetnie, bo właśnie zaczynamy. Jak dobrze pamiętacie, w osiemnastym stuleciu we Francji mieliśmy do czynienia z monarchią absolutną, czyli był to sposób sprawowania władzy, gdzie pełnia władz trzymana była w rękach tylko i wyłącznie władcy. Władca decydował o sądzie, władca decydował o wojsku, o wszystkich przepisach i normach prawnych, które wprowadzał w życie, ale do których sam nie musiał się stosować. Jednak wiedzieć musicie, że w osiemnastym stuleciu nie tylko we Francji mieliśmy do czynienia z taką formą rządów, monarchii absolutnej. Do takiego stanu rzeczy dochodziło także też w Królestwie Prus, monarchii austriackiej czy Cesarstwie Rosyjskim. Lata sprawowania władzy we wcześniej wymienionych państwach przypadały akurat na okres oświecenia w nowożytnej Europie, a to z kolei skutkowało bardzo dużym poziomem wykształconych ludzi u władzy. Władcy tych państw, które wymienialiśmy, no byli najczęściej bardzo dobrze wykształceni, a to z kolei prowadziło za sobą pewną konsekwencję i prawidłowość. Mianowicie oni byli bardzo świadomi i bardzo szybko potrafili reagować na zmiany zachodzące w ówczesnym świecie. Reagowali poprzez wprowadzanie odpowiednich reform w swoich państwach, a to z kolei pozwoliło właśnie Prusom, Austrii i Rosji dołączyć w bardzo niedługim czasie do grona mocarstw europejskich osiemnastego stulecia, jakimi już były Anglia czy Francja. A jako że władcy państw osiemnastowiecznej Europy uważali się za osoby oświecone, zmienili także sposób tłumaczenia swojej pozycji w państwie. Pamiętacie, jak to było jeszcze za czasów Ludwika czternastego, gdy mówił, że jego władza nadana jest przez Boga, a więc tylko jemu on podlega. Natomiast oświeceniowi władcy mówili także, że oprócz Boga jest także czynnik ludzki, czyli że są sługami ludu. Są po to, by spełniać oczekiwania ludu wobec niektórych kwestii, a także by mu służyć. Istotna zmiana, która mimo wszystko nie odbierała żadnej władzy monarszej, ale stawiała w nieco lepszym świetle samego władcę wobec swojego społeczeństwa. No ale faktycznie też trzeba zwrócić uwagę na to, że jednak pewne reformy, które wprowadzono w okresie oświecenia w państwach osiemnastowiecznej Europy, przyczyniły się do nieco cieplejszego postrzegania monarchy w społeczeństwie. No taką pierwszą zmianą to było chociażby zniesienie tortur. Przestano torturować ludzi we wszelkich procesach sądowych, które toczyły się w różnych sprawach. A druga kwestia, o której warto powiedzieć, to wprowadzenie wolności wyznania. Coś, co było naprawdę bardzo istotne w Europie, bo sami pamiętacie, co się działo, no powiedzmy sobie jeszcze sto lat wcześniej, gdy dochodziło do wojen na tle religijnym.
I takie właśnie działania, gdy monarcha przyznaje swoim obywatelom pewne przywileje oraz swobody, ale jednocześnie dalej pozostaje niekwestionowanym, jedynym władcą w państwie, nazywamy absolutyzmem oświeconym. W osiemnastym stuleciu bezpośrednio z Rzeczpospolitą graniczyły Prusy, w skład których wchodziły Prusy Książęce oraz Brandenburgia. Jak pamiętacie, jeszcze nie tak dawno temu Prusy Książęce były lennikiem Rzeczypospolitej, jednak wykorzystując jej słabe położenie w trakcie potopu szwedzkiego, przestały pełnić tę funkcję. A w tysiąc siedemset pierwszym roku władca tych ziem mianował się królem Ferdynandem pierwszym Hohenzollernem i to on dał podwaliny pod początek nowej potęgi, czyli właśnie Królestwu Prus. Fryderyk pierwszy zapoczątkował proces powstawania nowej potęgi Prus, ale to tak na dobrą sprawę jego wnuk Fryderyk drugi, zwany Wielkim, oczywiście też z linii Hohenzollernów, to on przyczynił się do największego rozkwitu tego państwa. No zaczynając od takich podstawowych rzeczy, jak zniesienie cenzury czy zniesienie tortur, jak chociażby wprowadzenie obowiązku szkolnego dla chłopców, co miało wpłynąć bezpośrednio na wzrost wykształcenia całego społeczeństwa. Dodatkowo Fryderyk drugi Wielki skupił się także na wspieraniu budowy manufaktur, a także wprowadził obowiązek płacenia podatków przez wszystkich obywateli, co oczywiście skutkowało tym, że skarbiec pruski powiększał się coraz bardziej, a to w kolejności dawało możliwość do rozbudowywania armii. I ten przymusowy obowiązek służby wojskowej spowodował, że o wiele mniejsze powierzchniowo Prusy w tamtym okresie miały o wiele liczniejszą armię niż chociażby sąsiadująca bezpośrednio z nimi Rzeczpospolita. I to właśnie za pomocą tej silnej i zdyscyplinowanej armii Prusy odbiły z rąk austriackich bardzo bogaty i cenny region, jakim był Śląsk. No i właśnie to zachowanie Fryderyka drugiego wskazało pewną znaczącą różnicę pomiędzy nim a jego ojcem, którym był Fryderyk Wilhelm pierwszy, zwany królem sierżantem. Król sierżant, czyli ojciec Fryderyka drugiego, okazywał jeszcze mm, jako takie uznanie oraz szacunek dla korony cesarskiej. Natomiast Fryderyk drugi, idąc na wojnę z Habsburgami, no, szedł na nią jako równy z równym, po prostu okazując wzrost nowej potęgi i znaczenia, jakie w konglomeracie niemieckim zaczęły odgrywać Prusy. I choć my jako Polacy możemy postać Fryderyka drugiego postrzegać niezbyt pozytywnie, no, ze względu na to, że był on królem Prus, które uczestniczyły w pierwszym rozbiorze Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku, to jednak obiektywnie patrząc była to postać naprawdę wyjątkowa. Był to monarcha wszechstronnie wykształcony, który pozostawił po sobie bardzo bogaty dorobek, może nie tyle co naukowy, ale literacki na pewno. Jako pierwszy poniekąd też spróbował się zmierzyć ze spisaniem historii Prus. No a dodatkowo wiele czynników, które miały wpływ bezpośrednio na państwo, takich jak prowadzenie dokumentacji czy sporządzanie raportów, no wykonywał samodzielnie. Posłuchajmy teraz tekstu źródłowego, w którym Fryderyk drugi Wielki spisuje cechy, którymi powinien według niego charakteryzować się idealny władca absolutny epoki oświecenia. Rozdział pierwszy. Postrzeganie prawa jest pierwszą powinnością monarchy. Ponad wszystko ma stawiać dobrobyt swych ludów. Winien być powiększycielem albo też twórcą ich powodzenia i szczęśliwości. Daleki od tego, by być nieograniczonym władcą swych poddanych, panujący jest tylko pierwszym ich sługą, narzędziem ich szczęścia. Rozdział drugi. Książę winien myśleć, jak uszczęśliwić swój naród, takie jest moje zdanie. Naród zadowolony nie będzie nigdy myślał o buncie. Naród szczęśliwy bardziej się lęka utraty swego władcy, będącego równocześnie jego dobroczyńcą, niż on sam postradania swej władzy. Kolejną naprawdę światową potęgą w osiemnastym wieku było Cesarstwo Habsburgów, czyli państwo należące do Marii Teresy oraz jej syna Józefa drugiego. Było to państwo wielonarodowe, była to monarchia, która opierała się właśnie na wielokulturowości i obejmowała swoimi granicami naprawdę sporą część Europy. I jak na monarchów oświeconych przystało, Maria Teresa i jej syn Józef drugi no, przyczynili się bardzo znacząco do wzrostu e, znaczenia politycznego, jak i militarnego monarchii austriackiej, zaprowadzając szereg reform bardzo istotnych, no takich na przykład jak utworzenie sieci urzędów, które podlegały bezpośrednio władzy centralnej w Wiedniu, a także kolejna z reform, która nakładała podatki na szlachtę oraz na duchowieństwo, co przyczyniło się do przede wszystkim zapełnienia skarbca, a to w kolejności prowadziło później do możliwości rozbudowania armii na wzór pruski. Cesarz Józef drugi, jak na władcę oświeconego przystało, wprowadził szereg licznych reform w monarchii austriackiej. Zaczynając od przyznania wolności religijnej dla wyznań chrześcijańskich, a także ograniczenie prześladowania Żydów, po chociażby zniesienie poddaństwa, co oznaczało, że od tej pory chłopi nie mogli być usuwani z ziemi, którą zajmowali, przez szlachtę. A to oczywiście też dało kolejne korzyści dla tej warstwy chłopskiej, no mianowicie takie, że mogli zacząć dziedziczyć tę uprawianą przez siebie ziemię.
W monarchii Habsburgów postępowano zgodnie z duchem oświecenia, to też znacząco ograniczono wpływy Kościoła na funkcjonowanie państwa. Cesarz Józef drugi um, ograniczył wpływy Kościoła w ten sposób, że chociażby zlikwidował bardzo wiele klasztorów, a kwestie nauczania duchownych przekazał w ręce państwa. Wracając do kwestii klasztorów, pozostawił jedynie te, które faktycznie zajmowały się tylko pomocą chorym bądź kwestiami edukacyjnymi. A podążając zgodnie z tematem naszej dzisiejszej lekcji, czyli powstanie nowych potęg w Europie, przejdźmy już do ostatniego państwa, które dołączyło w osiemnastym wieku do tego grona Francji, Anglii, Prus oraz Austrii. No, mocarstw europejskich zdecydowanie. Tym państwem oczywiście będzie Cesarstwo Rosyjskie. Cesarstwo Rosyjskie, mimo że jest i było też wszakże państwem, w którym słońce nie zachodzi, jak się potocznie mawia, to mimo wszystko pod koniec jeszcze siedemnastego wieku bardzo mocno odbiegało od reszty Europy pod kątem rozwoju cywilizacyjnego. Ale w tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy władcą tego wielkiego państwa zostaje Piotr pierwszy, później nazwany Wielkim, to wszystko się zmienia. Piotr pierwszy wyrusza bowiem na taką, można powiedzieć, anonimową podróż po Europie, gdzie poznaje gospodarkę, sposób funkcjonowania państw właśnie tych wysoce rozwiniętych na zachodzie kontynentu. I po powrocie do Rosji stara się wdrażać te wszystkie zaobserwowane pozytywne zmiany, oczywiście przy pomocy doradców, często z zagranicy, którzy wspierali go w tym działaniu. Pierwszą rzeczą, od której rozpoczął reformę swojego cesarstwa Piotr pierwszy, było oczywiście unowocześnienie armii. Przede wszystkim polegało to na zwiększeniu jej liczebności, na wdrożeniu w oddziały wojskowe artylerii, a także umundurowanie swoich żołnierzy. Kolejnym krokiem cara Piotra pierwszego Wielkiego było podporządkowanie sobie cerkwi, czyli kościoła prawosławnego. A w kolejności następnie zaczął rozwijać gospodarkę, no chociażby stawiając na um, rozwój manufaktur, które oczywiście też miały poniekąd wspierać rozwój wojskowy. No i oczywiście tworzeniu kopalń, które mogły wydobywać surowce naturalne, których jak wiadomo w Rosji jest pod dostatkiem. Natomiast gdy Rosja w końcu przejęła szwedzkie Inflanty oraz Estonię, uzyskała upragniony dostęp do Morza Bałtyckiego. A na zdobytych terenach wzniesiono od podstaw miasto na cześć przyszłego cara, czyli Petersburg.
W roku tysiąc siedemset dwudziestym pierwszym Piotr pierwszy Wielki oficjalnie przyjmuje tytuł cesarski, a Rosja staje się cesarstwem rosyjskim i za czasów panowania właśnie tego cara wyrasta na nową potęgę europejską. Słuchajcie, temat nowych potęg europejskich w osiemnastym stuleciu, który omawiamy w szóstej klasie szkoły podstawowej, no z racji rzeczy omawiamy w bardzo ogólnikowy i podstawowy sposób. Natomiast y, z-, musicie wiedzieć, że jest to zaledwie fragment potężnej historii osiemnastego wieku, którą polecam Wam poznać. Z jakiego powodu? No chociażby z takiego, że, ym, poznając bliżej historię, e, Królestwa Prus, monarchii habsburskiej czy Cesarstwa Rosyjskiego, m, łatwiej nam będzie zrozumieć pewne procesy, które oddziaływały bezpośrednio na Rzeczpospolitą w osiemnastym stuleciu. No a mam tutaj na myśli no, przede wszystkim kwestię rozbiorów. Tak więc polecam Wam szukanie informacji na ten temat, poznawanie historii. No nieocenionym, e, źródłem, e, pomocy w tej, w tym przypadku będzie na pewno książka, e, profesora, wybitnego profesora historii Emanuela Rostworowskiego, który stworzył kompletne kompendium wiedzy na temat osiemnastego stulecia. Słuchajcie, tak więc, y, na tym już dzisiaj skończymy. Mam nadzieję, że w miarę przystępny sposób przybliżyłem Wam, e, kwestię powstawania tych nowych potęg europejskich. No i słuchajcie, czekajcie na kolejne odcinki, bo widzimy się już niebawem, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!